W ostatnich dniach, to znaczy przedwczoraj, o audiencję u pani Gersdorf poprosił pan premier Mateusz Morawiecki i uzyskał audiencję. Pani Gersdorf przyjęła go w gabinecie pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Udzieliła mu tej audiencji w gabinecie pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Warto zwrócić uwagę na pikanterię całej sceny, dlatego że rząd przecież nie uznaje pani Gersdorf za pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Uważa, że jest to stanowisko w tej chwili wakujące. Ale pani Gersdorf najwyraźniej nie przyjęła tego do wiadomości. Z tego wynika, z tego wynika, że rząd się cofnął na całej linii. Rząd się cofnął na całej linii. No to możemy sobie, możemy sobie z tego wydedukować, że cofnął się nie bez powodu, tylko z powodu takiego, że Niemcy nacisnęły w czułe miejsce. A jakie jest czułe miejsce rządu? No akurat jesteśmy przed wyborami. Tutaj pan wspominał o niezrównoważonych budżetach. No to prawda. Rząd rozwija programy takie rozdawnicze. One trochę kosztują, a zapowiada następne, bo tu wybory się zbliżają, więc tu trzeba te. No i jak to wygląda? Telewizja rządowa mówi, że mamy nadwyżkę budżetową. To jest oczywiście nieprawda, bo ustawa budżetowa na ten rok przewiduje deficyt w wysokości czterdziestu jeden miliardów złotych, więc nie ma żadnej nadwyżki, tylko jest deficyt czterdzieści jeden miliardów. No i w ubiegłym roku, który przez rząd został uznany za najkorzystniejszy z punktu widzenia budżetu państwa, to jak to wyglądało? Koszty obsługi długu publicznego w ubiegłym roku, najkorzystniejszym z punktu widzenia budżetu państwa, wyniosły trzydzieści dwa miliardy złotych. Dla porównania, roczna subwencja, jaką Polska dostaje, subwencja netto po odtrąceniu składki, jaką Polska płaci do Unii, dostaje z Unii Europejskiej, to jest dwadzieścia osiem miliardów złotych. To znaczy, że my na obsługę długu publicznego musimy oddać całą subwencję, jaką dostajemy z Unii i do, jeszcze dopłacić. A komu oddajemy? No lichwiarskiej międzynarodówce, to znaczy przede wszystkim niemieckim bankom. Pieniądze wracają tam, skąd przyszły. No to jest samograj, majstersztyk. Tak to wygląda. Proszę Państwa, ale nie, o, nie, nie ten wątek głównie chciałem tutaj przedstawić, tylko że to jest ten czuły punkt. Jeżeli francuski prezydent Macron powiada tak, Dosyć już futrowania Polski pieniędzmi, w przyszłym budżecie tak już nie będzie. No to jak nie będzie, tak? Jak tak mówi prezydent Francji, no to, to skąd wziąć pieniądze? To skąd wziąć pieniądze? I ponieważ najwyraźniej pan premier nie zna odpowiedzi na to pytanie, zresztą trudno, żeby ktokolwiek ją znał, no to musi ubiegać się o audiencję u pani Gersdorf. A pan prezydent, który był niedawno w Białym Domu, tam szlaban został mu uchylony i tak dalej, pan prezydent okazał się bardzo nieśmiały. Wolelibyśmy, ja w każdym razie bym wolał, żeby był trochę śmielszy, ale bardzo jest nieśmiały. Proszę państwa, tam wielu komentatorów się koncentruje na tym zdjęciu, gdzie pan prezydent Duda stoi przy biurku, a pan prezydent Trump siedzi. Pan minister Czaputowicz nam wyjaśnił, że dopuszczenie do biurka prezydenta Stanów Zjednoczonych w owalnym gabinecie to jest taki zaszczyt, że no jeszcze dobrze, że pan prezydent Duda nie klęczał tam na grochu, prawda? Ale to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Mógł na stojąco być, to nic nie, to nieważne. Ważniejsze jest, co załatwił. Odpowiedź brzmi nic. Nic. Prezydent Duda nie poruszył sprawy ustawy czterysta czterdzieści siedem JUST, którą prezydent Trump niedawno podpisał. Ta ustawa jest dla państwa polskiego i dla narodu polskiego bardzo groźna. Dlatego, że na tej, na podstawie tej ustawy, ona formalnie Polski nie dotyczy, ale na podstawie tej ustawy Stany Zjednoczone przyjęły na siebie obowiązek dopilnowania, żeby Polska wykonała roszczenia żydowskie do ostatniego centa. To znaczy, co żeby zrobiła? Światowa Organizacja Restytucji Mienia Żydowskiego z siedzibą w Nowym Jorku w styczniu tego roku wysłała list do Ministerstwa Sprawiedliwości w Warszawie, w którym to dokonuje szacunkowej wyceny tych roszczeń. Wyceniła je na bilion złotych. To jest równowartość po aktualnym kursie ponad trzystu miliardów dolarów. I pan minister, pan profesor Zaradkiewicz potwierdził wpłynięcie takiego listu i że on taki szacunek zawierał. Co z tego wynika?
trzysta, ponad trzysta miliardów dolarów to jest równowartość trzech rocznych budżetów państwa polskiego łącznie z długami. Łącznie z długami. Jasne jest, że Polska nie jest w stanie wygenerować takiej gotówki, nawet w transzach, bez spowodowania natychmiastowej katastrofy gospodarczej, no i każdej innej, społecznej, politycznej też. Jeżeli zatem roszczenia te mają być realizowane, to muszą być realizowane w nieruchomościach. Nieruchomościach. Jest pytanie, czy zasoby Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa i Lasów Państwowych wystarczą, czy nie wystarczą. Nie wystarczą. Muszą być uzupełnione nieruchomościami w miastach i miasteczkach. To oznacza, że środowisko żydowskie obdarzone takim majątkiem na terenie Polski, bo przecież nieruchomości nie da się wywieźć, z dnia na dzień czy z miesiąca na miesiąc uzyska dominującą pozycję ekonomiczną w Polsce, która to natychmiast przełoży się na dominującą pozycję społeczną i polityczną. Po prostu będziemy mieli szlachtę jerozolimską. Naród polski we własnym kraju zostanie zepchnięty do roli narodu drugiej kategorii. Takie są konsekwencje tej ustawy. I pan prezydent Duda nie ośmielił się w rozmowie z prezydentem Trumpem tego tematu w ogóle poruszyć. Wiem o tym na pewno, dlatego i nie tylko na podstawie deklaracji, jaką podpisali obydwaj prezydenci, ale jak już Państwu wspominałem, ponieważ nie było w Polsce lustracji, to ja mam tych honorable correspondent. I mój honorable correspondent wczoraj mi poinformował mnie z Waszyngtonu, że podczas przyjęcia, jakie już po rozmowach w Białym Domu odbyło się w, w ambasadzie polskiej w Waszyngtonie, prezydent Duda został zapytany przez jednego z uczestników tego przyjęcia, czy ten temat w rozmowie z prezydentem Trumpem został poruszony. Powiedział, że nie. Następne pytanie padło, dlaczego nie? I wiecie co, Państwo, co odpowiedział pan prezydent Duda? Bo strona amerykańska nie wystąpiła z taką propozycją. Tak są chronione państwowe i narodowe interesy Polski przez naszych umiłowanych przywódców. Więc wolałbym, żeby pan prezydent był, nie był taki nieśmiały. No to wtedy byśmy lepiej już docenili, że stał tam, że go prezydent Trump nie zaprosił, nie poprosił siadać.
To byśmy wtedy wiedzieli, dlaczego tak się stało. Aha, z- zadał mu kłopotliwe pytanie i tamten się zirytował i z tej irytacji nawet mu nie, nie poprosił go siadać. To, to wtedy całkiem inaczej by ta wizyta wyglądała. Prezydent Duda nie załatwił nawet takiej, no to tam nie jest istotna sprawa wiz, nie jest istotna, chociaż ona tam czasami się przewija. Natomiast prezydent Duda co załatwił? Ano obiecał, że Polska będzie płaciła punktualnie za ochronę. I to w gotówce, to minister, no właśnie nie on wymienił tę sumę, tylko pan minister Błaszczak, dwa miliardy dolarów za tę bazę amerykańską. No i że Polska będzie kupowała amerykański gaz, bo wtedy jest bezpieczeństwo energetyczne, a jak nie kupuje, to nie ma. No więc tak to wygląda. Widać wyraźnie, że miecz Damoklesa w postaci no, bardzo prawdopodobnej żydowskiej okupacji Polski nad nami wisi cały czas. I nie to jest może najgorsze. Najgorsze jest to, że nikt nie zwraca na to uwagi. I to proszę zwrócić uwagę, że to nie tylko, że to nie tylko rządowa telewizja, media rządowe, ale również media nierządne nie zwracają na to uwagi. Więc widać wyraźnie, że w sprawach istotnych dla państwa obóz płomiennych dzierżawców monopolu na patriotyzm i obóz zdrady i zaprzaństwa postępuje dokładnie tak samo. No to w takim razie o co się tak kłócą? No jakieś nie, rzeczy mniej istotne, skoro w istotnych sprawach się nie kłócą. No i z tego powinniśmy wyciągnąć wnioski. Proszę Państwa, yy, jeszcze jedna rzecz, która jest, myślę, że warto tak o niej powiedzieć, bo nigdy nie wiadomo, może u nas nie będzie to się dokonywał taki, takie przesilenie polityczne w warunkach jakichś dramatycznych, w takiej dramatycznej otoczce, chociaż i to może być. Mamy, to wynika z takiej wypowiedzi pana generała Różańskiego. Jeszcze niedawno był on dowódcą tych wszystkich sił zbrojnych, a teraz już był zaproszony przez Jerzego Owsiaka tam na ten festiwal w Kostrzzyniu. Tam Jerzy Owsiak tam taki Akademię Sztuk Przepięknych tam urządza. No i tam zaprasza różne osobistości, oni, one się tam podlizują tym uczestnikom i tam opowiadają różne rzeczy. No i pan generał Różański też tam był i powiedział tak. Wyraził współczucie naszym sąsiadom, że mają takiego sąsiada jak Polska. I powiedział, że jak tak dalej pójdzie, to może w Polsce być tak jak na Ukrainie.
Już taktownie nie powiedział, że jak na Ukrainie kiedy. Ale my możemy sobie to dopowiedzieć na własną rękę. Otóż mamy w Polsce około trzech milionów Ukraińców, tak zwanej diaspory. Większość z tych ludzi nie ma żadnych złych zamiarów wobec Polski, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale z samej takiej roztropności trzeba zakładać, że pół procenta, może nawet jeden z tej grupy może być zadaniowanych wywiadowczo, a nawet dywersyjnie. I dlaczego tak mówię? Dlatego, że jesienią dwa tysiące szesnastego roku, dwa lata temu, byłem na Podkarpaciu i tam z wiarygodnych źródeł dostałem informację o dużym przemycie broni, jaki idzie z Ukrainy do Polski. Ktoś to odbiera. I taką wisienką na torcie była informacja z kwietnia ubiegłego roku, że na przejściu granicznym w Dorohusku zostały zatrzymane dwie dziewczyny, Ukrainki, które jako elementy hydrauliczne próbowały przewieźć działo trzydziestomilimetrowe o szybkostrzelności trzech tysięcy pocisków na minutę. No, taka broń nie jest używana do napadów na banki. Komu to wiozły? Ile przeszło? Bo tam to, co zostało zatrzymane, a przecież mogły niektóre przejść. W związku z tym, jeśli Niemcy chciałyby nam zrobić kuku, no to cóż takiego trudnego uruchomić tych właśnie Ukraińców zadaniowanych dywersyjnie, żeby urządziły tutaj wołynkę. A po co? Ano po to, że cały czas obowiązuje ustawa numer tysiąc sześćdziesiąt sześć, która stanowi, że formacje zbrojne obcych państw mogą uczestniczyć w tłumieniu rozruchów na terenie Rzeczypospolitej. Ta ustawa cały czas obowiązuje. Prezydent Komorowski podpisał ją dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Już mamy ponad cztery lata, kiedy obowiązuje i cały czas. Dobra zmiana, niedobra zmiana, a ta ustawa obowiązuje. Dlaczego Niemcy się posuwają, czy mogą się posunąć do tego? Takim katalizatorem niemieckiej determinacji była wizyta Donalda Trumpa, prezydenta Donalda Trumpa szóstego lipca ubiegłego roku w Warszawie. Prezydent Trump na konferencji prasowej powiedział, bo on tam nam komplementów nasadził takich, że oj Jezu, na sto lat by nam wystarczyło, ale powiedział na konferencji prasowej, że projekt Trójmorza bardzo mu się podoba i że Stany Zjednoczone będą go wspierały.
Proszę Państwa, najwyraźniej Niemcy potraktowały tę deklarację bardzo poważnie i w Berlinie zapaliła się czerwona lampka ostrzegawcza. Dlaczego? Dlatego, że projekt Trójmorza, gdyby został zrealizowany, zagroziłby trzem ważnym interesom niemieckim. Mianowicie, po pierwsze, podważyłby w sposób trwały niemiecką hegemonię w Europie. Po drugie, zablokowałby program budowy czwartej Rzeszy, w który Niemcy tyle już przecież zainwestowały. I po trzecie, umożliwiłby państwom środkowej Europy pozbycie się ograniczeń, czy wyswobodzenie się, wyzwolenie się z ograniczeń, jakie nakłada na nie niemiecki projekt Mitteleuropa z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. I Niemcy zrobią wszystko, żeby do tego nie dopuścić. I na razie grają na dwóch fortepianach. Jeden to jest doprowadzenie do przesilenia politycznego w Polsce, to znaczy zmiany rządu na taki, który Polskę z projektu Trójmorza wycofa. A bez udziału Polski ten projekt nie ma w ogóle sensu, jest niewykonalny. Zwróćcie Państwo uwagę, że procedurą wszczętą przez Komisję Europejską, taką karną, zostały objęte również Węgry. Polska i Węgry, dwa państwa najbardziej w ten projekt zaangażowane. Pod pretekstem tam, że Węgrzy to pra, prasę tam tłumią, a u nas praworządność, prawda? To, to tam zawsze się jakieś uzasadnienie znajdzie. A drugi fortepian to jest taki, że Niemcy niedawno wystąpiły z wnioskiem o dopuszczenie ich do konferencji państw Trójmorza, początkowo jako partnera, a teraz już nie jako partnera, tylko uczestnika. Indiańskie przysłowie mówi, jak nie możesz ich pokonać, to przyłącz się do nich i rozsadź ich od wewnątrz. No i tak jest. Więc żyjemy w ciekawych czasach, kiedy to być może ważą się losy naszego państwa i waży się przyszłość naszego narodu. Dziękuję bardzo.